Got drunk off your love, and I lost myself again. You hit just like a drug. This time I won't let you in. You're playing with fire.
Witajcie w kolejnym odcinku serii Prawda nie mity. W tym odcinku dowiecie się więcej o kombajnie Claas Mega Serii 300. Jak ta seria powstała oraz jakie modele do niej należą, o tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania mojego kanału, szczególnie teraz, kiedy to właśnie powracam do Was na YouTubie. A pewnie przez ten czas YouTube zdążył mi odciąć zasięgi. Przy okazji wbijajcie na moje social media Instagram, TikTok oraz Twitter. Nazwy do tych profili macie podane w opisie. A ja przechodzę do tematu filmu.
Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot far away, I won't go back to you. I'm stronger, I'm stronger, I'm stronger than.
Seria Claas Mega 300 to seria kombajnów, którą rozpoczęto ich produkcję w 2003 roku. Ale wyjątkiem tutaj jest model 370, którego produkcję rozpoczęto w 2005 roku. Ogólnie trzeba zaznaczyć, że tutaj mamy tylko trzy modele: 350, 360 i 370. Nie mamy na przykład modelu 310 pod 320, bo natomiast te numery zostały przydzielone do serii Medion, o której może kiedyś nagram film.
Tiene la pócima pa' enloquecerme, pero voy a draw the line. Que yo ya sé que de ti I got to stay away, got to stay away. Sé que como un trofeo quieres tener.
Omawianie to zaczniemy od modelu 350. Jest to model, który posiada silnik o oznaczeniu OM906LA o pojemności 6,4 litra. Jest to sześciocylindrowy, turbo doładowany silnik o mocy 220 koni mechanicznych. System omłotu w Claasie Mega 350 składa się z 5 wytrząsaczy klawiszowych, które mają powierzchnię 5,8 m2. Jeżeli chodzi o napęd, to tutaj mamy przekładnię hydrauliczną, która pozwala rozpędzić kombajn do 24 km na godzinę.
I can't go back to you, I'm stronger than that. Been to the dark side of the moon. So if you wanna shoot.
Kolejny model to Claas Mega 360. W porównaniu do modelu 350 również zastosowano ten sam silnik. Jednak tutaj moc została zwiększona z 220 do 240 koni mechanicznych. Dodatkowo powiększono zbiornik paliwa z 400 na 500 litrów. Jeśli chodzi o system omłotu, to tutaj mamy już 6 wytrząsaczy klawiszowych, których powierzchnia wynosi 7 metrów kwadratowych. Zaś jego prędkość została bez zmian, czyli 24 km na godzinę.
Trzeci i zarazem ostatni model to Claas Mega 370. Ten model, jak wcześniej wspominałem, rozpoczęto jego produkcję później, bo w 2005 roku. Zamontowano tu silnik ten sam, czyli OM906LA, jednak tutaj moc ponownie go zwiększono do 260 koni mechanicznych. Pojemność zbiornika taka sama jak w 360, czyli 500 litrów. Jeśli chodzi o system omłotu, to tutaj jest taki sam jak w modelu 360, czyli mamy tutaj 6 wytrząsaczy klawiszowych o powierzchni 7 m2. I również prędkość jest taka sama, czyli 24 km na godzinę. Warto podkreślić, że produkcję tych kombajnów zakończono w 2009 roku.
I won't buy the dust in return. I can't give it, I can't give it, I won't give in this time. You broke my heart once again.
W tym filmie to już byłoby na tyle. Ogromne podziękowania kieruję dla kanału TheMini221, który pozwolił mi na udostępnienie swoich nagrań do tego filmu. Link do jego kanału i wykorzystanych nagrań są w opisie. Poza tym, jeżeli ten film Ci się spodobał, to zasubskrybuj ten kanał oraz zostaw pod tym filmem łapkę w górę. Oraz możesz napisać swoją propozycję do kolejnego odcinka. I ode mnie to tyle. Na razie, cześć.
I'm stronger today.